Witam Was serdecznie. Dzisiaj nie na warsztacie. Będziemy robić sobie kule tłuszczowe, ale trochę inaczej, ponieważ ja użyję do tego kubeczków. Już tutaj mam kilka sztuk przygotowanych. Za chwilę Wam pokażę, jak to zrobić. Tu jest otworek, tu jest otworek, sznurek i zwykły kubeczek dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Użyjemy do tego takiej mieszanki. Karma zimowa dla ptaków. Mam tego cztery kilo tutaj w tej chwili. Nie wiem, czy wszystko zużyję, zobaczymy. I patyczki do szaszłyków. Później Wam pokażę, co z tym zrobić. Sznurek naturalny, aby, aby gdyby nawet został na drzewie, to on sobie poradzi. Tu mam rękawiczki warsztatowe, co prawda. Jeszcze trochę kubeczków. I zaraz przejdziemy do samego naszego tłuszczu. Tu mamy smalec wytopiony ze słoninki przeze mnie, niekupny, niesolony. A tu mamy troszkę większą miseczkę. Smalec ląduje tutaj i za chwilę mieszamy z ziarnami. Smalec przełożony, dorzucamy do tego mieszankę, zimową mieszankę dla ptaków. Są tu jakieś zboża, są tu jakieś, jest słonecznik. Kukurydza mi tutaj trochę przeszkadza, ale, ale taką mam akurat. Dorzucamy i mieszamy.
trzy kilo nasion, półtora kilo stopionej słoniny. I to mi się wydaje, że już jest gotowa nasza baza. Jeszcze bym mógł dorzucić, ale wydaje mi się, że tej słoniny też musi, smalcu tego naszego też musi być, <clears throat> przepraszam, odpowiednia ilość, żeby nie tylko same nasiona tutaj były. A więc zabieramy się za nasze kubeczki. No i dobra, przygotowujemy sobie kubeczki. Kubeczek mamy. Robimy sobie otwór jeden, otwór drugi. Bierzemy sobie nożyczki. Powiększamy sobie trochę te otwory. Wprowadzamy sznurek tu, wyciągamy, wyprowadzamy sobie drugą stroną. No i robimy sobie mniej więcej taki zapas, żeby można było to na drzewie powiesić, na jakiejś gałązce. I zawiązujemy supełek. I mniej więcej to tak wygląda. Ja muszę sobie zrobić tych kubeczków kilka, a więc widzimy się za chwilę.
Mam przygotowanych na razie dziesięć kubeczków. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem. No i co? I trzeba do nich naładować tych ziarenek. Dosyć, dosyć yy, mocno ugnieść to, żeby to nam się wszystko skleiło. Ja nie będę ładował do końca, żeby one sobie mogły tutaj też stanąć, ale dosyć mocno trzeba to, to uklepać. Wydaje mi się, że tak będzie dobrze. Tu mamy sznurek, a tutaj wbijemy patyk do szaszłyków. Bardzo ładnie pachnie ta słonina, czy to już ten smalec. No i tak mniej więcej te moje kubki będą wyglądać.
Mam dziesięć kubeczków przygotowanych, a że sporo zostało mi jeszcze tego nadzienia, to mam takie opakowania po borówkach i zrobię z tego takie zawieszki. Więc naładuję tutaj, zamknę do lodówki, później zrobię otworek, e, przeciągnę sznurek i takie zawieszki też można z tego zrobić. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zamykamy i zaraz leci to do lodówki. Wyszło mi trzynaście kubeczków plus trzy zawieszki. Yy, tak jak wcześniej wspominałem, miałem półtora kilo słoniny, którą wytopiłem, i trzy kilo poszło mi trzy kilo ziaren tego typu. Yy, skład tutaj jest, to jest karma zimowa dla ptaków, tłuszcze zwierzęce, słonecznik, kukurydza, groch, pszenica, proso, sorgo i dari. A więc y, tak to wygląda. Widzimy się już na spacerku. A więc do zobaczenia. Ładną zimę mamy tego roku. Ja już jestem na spacerku. Tak to wygląda. Mamy cztery kubki i jedno jabłuszko. Tu mam takie fajne drzewo, na którym zaraz coś tam powiesimy. Między blokami taki park. Sporo zwierzyny, a więc ja nie dam rady kręcić i wieszać. Powieszę i wam pokażę.
I tak to się prezentuje na jednym z drzew. I zaraz idziemy dalej. Jak będziemy wracać, to podejdziemy zobaczyć, czy coś tutaj może skubie. Ptaków słychać sporo, ale na razie tutaj ich nie będzie, tym bardziej, że ja tutaj jestem. Taki zrobiłem zakątek mały. Tutaj jest kolejny. No i tam są jabłko i też kubeczek. Ja uciekam do domu. Zaglądnę tutaj może jutro. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Pa!